Fantastyczna oprawa się szykuje tego spotkania. Za chwilkę też hymn narodowy i to odśpiewany na cztery zwrotki przez kibiców tutaj na stadionie w Krakowie, a później rywalizacja. Darek, niech to będzie przedłużenie tego szaleństwa, które miało dzisiaj miejsce na Stadionie Narodowym. W obronie Bartosz Jaroch dwadzieścia pięć, szóstka Alan Uryga dwadzieścia sześć, Igor Łasicki, czwórka Rafał Mikulec, przed nimi Kacper Duda czterdzieści jeden, dwunastka Bojan Nastić numer piąty i dziewięćdziesiąt jeden Gleb Kuczko, przed nimi Dominik Kun z numerem szóstym, osiemnastka Jorge Jimenez, ósemka Dani Pacheco.
Tak. James Tomasz sześćdziesiąt.
Kwiatkowski to sędzia główny tego spotkania. Dokładnie rok temu, drugiego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prowadził mecz na Stadionie Narodowym. Finał Pucharu Polski, w którym Wisła po dogrywce pokonała Pogoń Szczecin dwa do jednego. Dzisiaj znowu jest rozjemcą w spotkaniu krakowskiej Wisły. Rodado, ale podwojony tam na polu karnym, najlepszy strzelec krakowskiego zespołu. Federico Duarte. Mikulec, sprytnie tutaj przerzucona piłka. I będzie rzut karny dla Wisły Kraków. Nie ma najmniejszych wątpliwości. Tomasz Kwiatkowski wskazuje. Jeszcze tutaj ustawia zawodników w przepisowej odległości. Arbiter, czekamy na gwizdek, czekamy na ruch. Angel Rodado ruszył, lewa noga, gol, gol, gol! Wisła Kraków prowadzi jeden do zera.
Świetnie wykonany rzut karny. Tutaj dwudziestoośmiolatek Angel Rodado nie daje żadnych szans Gradeckiemu. Pewne uderzenie, zmylił bramkarza. To jest piłkarz, myślę, że najlepszy w tej lidze i pokazał spore umiejętności. Wykazał się też dużą umiejętnością, dużym spokojem.
Angel Rodado, dwudziesty drugi ligowy mecz, ligowy gol w tym sezonie. I Wisła Kraków prowadzi z Wisłą Płockie jeden do zera. Salvador, on znowu chce tutaj dać impuls, dośrodkowanie na pole karne, gol! Co za odpowiedź! Kuczko jeden do jednego!
Nie zdążyłem powiedzieć tego, a chciałem zapytać się właśnie, jak zareaguje Wisła Płock po stracie tej bramki i czy Wisła Kraków będzie na takim poziomie skupienia jak od początku tego sezonu, od tego, e, od strzelonej bramki.
Świetnie radził sobie tutaj z Bartoszem Jarochem, reprezentant Gwinei Równikowej. No i Patryk Le... Zagrał w dwóch spotkaniach, zdobył bramkę, zaliczył asystę. Pewnie będzie powoływana teraz szansa dla Wisły Płock. Sekulski, jest gol! Na dwa do jednego. Błąd w defensywie drużyny gospodarzy bezlitośnie wykorzystany przez kapitana Wisły Płock.
Ale widzieliśmy, co się wydarzyło właśnie w tej sytuacji. Tutaj błąd w wyprowadzeniu. Bartek Jaroch został, można powiedzieć, w dziecinny sposób ograny.
Wisła Płock prowadzi dwa do jednego. Igbekeme, lewa noga, dośrodkowanie. Wybijają goście i to oni prowadzą do przerwy w tym spotkaniu. dwa jeden, szybciutko Wisła Kraków objęła prowadzenie za sprawą Angela Rodado. dziewięćdziesiąt dziewięć bardzo intensywnie w przerwie rozgrzewali się przede wszystkim Marko Poletanović, Oliwier Sukiennicki i Jesus Alvaro. Natomiast zobaczymy, kiedy zdecyduje się na skorzystanie z ich usług w tym spotkaniu trener Mariusz Jop.
Wiślacy zdobyli, ale, ale wygrywają właśnie dwa jeden i to też jest jego zasługa, że tych bramek nie stracili więcej.
Al-Hamawi. Pomorski, narożnik pola karnego, Krystian Pomorski, będzie gol na trzy do jednego! Jest! Wisła Płock pierwszy raz w tym sezonie wygra wyjazdowy mecz z drużyną z czołówki tabeli. Ostatniej akcji tego spotkania ustalają wynik meczu, a goście z Płocka zdobywają teren przy Reymonta w Krakowie. Strata Kisza, a później doświadczenie Pomorskiego. Kiedy pojawiał się na boisku, mówiłem, że to jest taki żołnierz trenera Mariusza Misiury. A Kuczko z dubletem kończy swój występ na stadionie Wisły Kraków. Kraków w Płocku wygrała trzy do jednego. A więc to może być kluczowe przy ustalaniu końcowej tabeli. Na razie powiększa swoją przewagę do czterech punktów Wisła Płock nad Wisłą Kraków. Było tylko oczko przed rozpoczęciem tego spotkania. Teraz